Witam Państwa w poniedziałek, 17 dnia lutego. Z tej strony Daniel Kostecki. Patrzymy na wykres H4 pary euro-dolar, która cały czas znajduje się w okolicach poziomu 1,37. Najwyraźniej inwestorzy upodobali sobie ten poziom do wymiany euro na dolara, a także dolara na euro. I dziś raczej z tego poziomu gdzieś za daleko rynek się nie ruszy, ze względu na to, że mamy święto w Stanach Zjednoczonych, a więc to zazwyczaj powoduje mniejszą zmienność na rynku. No i tym samym najbliższe miejsce oporu to 37,38, więc relatywnie niedaleko od obecnego kursu, a wsparcie to dolne ograniczenie tego oto kanału trendowego. Także tutaj też górne ograniczenie oczywiście stanowi miejsce oporu, ale do niego jest nieco rynkowi dalej. Także jak na razie 1,37, no i będziemy musieli pewnie poczekać jeszcze kilkanaście czy też kilkadziesiąt godzin na to, aby sytuacja tutaj stała się bardziej czytelna. Na razie dla trendu wzrostowego, co jest charakterystyczne, to to, że ten rynek, jak widzimy tutaj, patrząc po tej takiej konsolidacji wzrostowej, no to charakterystyczne jest to, że notowania pozostają wewnątrz takiego oto kanału trendowego nachylonego mocno prowzrostowo, więc gdyby tutaj doszło do wybicia 1,3740, 1,3750, to zapewne mógłby tutaj powstać duży ruch trendowy, natomiast wyjście dołem z tego kanału, którego dolne ograniczenie jest teraz testowane, mogło powodować test tego dolnego ograniczenia w tym szerszym kanale trendowym. Para funt-dolar cofa nam się z tych ostatnich szczytów. Jak widzimy, ten ostatni ruch wzrostowy jest bardzo, bardzo, bardzo silny. I teraz ta korekta może tutaj sięgnąć sobie zniesień 23,6, co właśnie robi, i 38,2%, ponieważ od dołka można tutaj zacząć liczyć te fale jako 1, 2, 3. W związku z tym teraz mamy dopiero korekcyjną czwórkę i jeszcze ewentualnie ruch wzrostowy na piątce. No, mówi się, że okolice 1,68 to jest taka bardzo dobra okazja do sprzedawania funta na średni i długi termin. Także taka fala piąta faktycznie mogłaby tutaj powstać i wtedy też byłaby to okazja do średnioterminowej pozycji krótkiej. Na eurofuncie po raz kolejny mamy nadbicie ostatnich dołków i po raz kolejny mamy zbliżenie się do dolnego ograniczenia formacji klina zniżkującego, ale za to nie mamy jakiegoś zdecydowanego trendu, nawet pomimo tego, że rynek po raz kolejny to dolne ograniczenie wybijał. W związku z tym cały czas wydaje się, że tutaj jest jakiś duży potencjał wzrostowy, no bo takie nadbijanie dołków bez trendu świadczy o tym, że ktoś te zlecenia z tych dołków cały czas zbiera, najwyraźniej jeszcze za mało, aby wykreować taki ruch, ale coś tutaj jest na rzeczy.
Dolar australijski lekko słabnie dzisiaj. Od strony technicznej mamy podwójny szczyt, w związku z tym lokalne cofnięcie jak najbardziej jest tutaj wskazane pod poziom 0,90. Czy to jest koniec wzrostów? No raczej jeszcze nie, ale przynajmniej w najbliższym odcinku czasu powinniśmy obserwować lokalną korektę i później ewentualnie powrót jeszcze do ruchu wzrostowego, ponieważ ta struktura od dołka też wydaje się jeszcze być niewykończona, czyli mamy jedynkę, dwójkę, trójkę, teraz raczej rozbudowana czwórka i jeszcze potencjał do ruchu na fali piątej.